Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w Battlefield Hardline. Gramy w hardkorowe ustawienie, zobaczymy czy... Jeszcze raz chcę sprawdzić, czy naprawdę tyle samo trzeba strzelać przeciwnika, czy nie. Ten HK kupimy później, 34 tysiące to jeszcze niedużo. Tryb gry jest heist, tak?
Do whatever it takes to get that package to the drop-off.
Kto we mnie strzela?
Anyone there? Pick up that package.
Mamy pieniążki.
Package back in our hands.
No niestety, widzieliście, strzelił w tego gościa z 2-3 razy i go to nie zabiło.
I want that package recovered now.
Za bardzo mi to się nie podoba. W hardkorze, jak tak jest.
Butterfingers dropped the package. Secure it.
O, leżał jak przy mnie. <laughs>
Package is ours again. Move it.
Mamy package, także jest spoko.
Hey, secure that package.
Już jej nie mamy. Ty psie leżący na ziemi. Okej, założę inną lufę. Ciężką lufę założę może. Po pierwsze,
Let's try it again. Cops recovered the package.
która wygląda bardzo jak...
We got the guy to talk. Let's go get these guys.
Ciężka lufa wygląda tak jak tłumik rysunek. Siema ziomek. Gdzie jedziemy? Czemu nie rozmawiasz?
Okej, ja sobie tutaj usiądę.
Don't let the cops get a hold of that package.
Take out that sniper!
Our guys have a package. Get it to the drop-off.
Give it up, you got nothing! Cop!
Strasznie dużo trzeba strzelać. Nie opłaca się moim zdaniem grać w hardcora. W takim razie dla mnie.
Package recovered. Try again.
Get down! Get down! Sniper!
Bo ja zawsze bardzo lubiłem to,
They're all over me!
że mniej strzelania w przeciwnika było, żeby zabić, a tutaj nawet hitmarkerów teraz nie pokazuje. No nie wiem.
Drop some meds!
Chyba hardcora nie będę grał w tej grze jednak. Tam na dachu mamy zioma.
Do whatever it takes to get that package to the drop-off.
Sniper!
Zioma znaczy się typa.
We picked up the package. Pick that package back up.
Użył to?
Finally, package is ours again.
One down!
Okej, dwóch zabiłem. Jak widzicie, głos dalej, dalej zanika często. Ale okej, ile mamy pieniążków? 28, 29. Tylko zmienię na dłuższą.
The cops just grabbed the package.
No i przegraliśmy. 6-3 nie było tak źle. Ale moi drodzy, tak jak mówię, no hardcora się nie opłaca grać mi w tej grze będzie. Także będę grał tylko na normalu, wygląda na to. Ale okej, dzięki wam za oglądanie. Jeżeli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij dać suba. Życzę miłego dnia. Na razie.